Dzień dobry Państwu, Marek Rudziński przy mikrofonie. Witam bardzo serdecznie i zapraszam na kolejne zimowe zawody na antenie Eurosportu. Jesteśmy w Planicy. Planica od lat kojarzy nam się z welikanką, z letalnicą, ze skokami na mamuciem obiekcie. Tymczasem Planica w ostatnich latach bardzo się zmieniła, ponieważ działacze Słoweńskiej Federacji Narciarskiej starają się, aby Planica była nie tylko miejscem do skoków narciarskich, ale także biegania na nartach. Starają się, aby rozgrywano tam także biegi narciarskie, kombinację norweską. No i właśnie mamy teraz czas, aby rywalizację w biegach narciarskich w Planicy obserwować. Wczoraj sprinty indywidualne, dzisiaj rywalizacja drużynowa w sprintach. Okolice Kranjskiej Gory, piękne latem, zimą, wiosną, jesienią. No ale <laughs> jak widzimy wczoraj, dzisiaj bardzo trudne warunki do rozgrywania zawodów w biegach narciarskich. Padający, mokry śnieg, na pewno trudne warunki do rywalizacji. Zła pogoda dla serwismenów, no bo przygotowanie nart na taką pogodę jest bardzo, bardzo trudne.
Dzisiaj będziemy oglądać rywalizację drużynową.
It's fast and pretty crazy out there. Real shin burner, but I'm excited to team up with Sophie in the final.
Wiele zespołów, między innymi drużyna amerykańska w składzie Sophie Caldwell, Julia Kern.
How is it with being with Sophie? So fun. My first team sprint with her was last year, and she's my best friend and teammate, so it's just really fun to be with her.
To właśnie Julia Kern teraz przed naszymi mikrofonami, młoda zawodniczka Stanów Zjednoczonych, która będzie rywalizować wraz ze swą koleżanką w biegu o awans do finału, bo już Amerykanki są w rywalizacji
Okay, good luck for that. Thank you. Thank you. Erik Valnes, your teamed up with Sindre Skar today, and you were third and fourth yesterday. That's a good recipe for today's team effort.
Yeah, and now we qualified to the final, so I'm looking forward to the final.
półfinałowej. Erik Valnes z kolei, reprezentant Norwegii, nie przyjechał tutaj do Norwegii
How's the track out there with that heavy snow?
Johannes Klæbo, no ale pewnie
Yeah, it was a bit harder than yesterday. Yeah, not the same glide as it was yesterday, but yeah, that's the same for everybody.
Valnes, Erik Valnes wspólnie z Sindre Skarem będą starali się zastąpić tutaj nieobecnego kolegę, który jest wiceliderem klasyfikacji
We wish you best luck for the finals. Thank you.
Thank you.
sprinterskiej, więc na pewno będą walczyć. No dzisiaj trudne warunki do tej rywalizacji, cały czas padający, jak widzimy, bardzo mocny, mokry śnieg. No ale w takich warunkach też biegaczki, biegacze będą sobie radzić. W rywalizacji mężczyzn będziemy oglądać reprezentantów Polski. Maciej Staręga wystartuje w biegu B razem z Dominikiem Burym. To mokry śnieg w Planicy. Popatrzmy, jak wygląda trasa, na której będą rozgrywane dzisiejsze biegi, sprint drużynowy. 1250 metrów liczy pętla. No, trasa nie jest trudna, jeśli chodzi o różnicę wysokości, bo 20 metrów to jest różnica poziomów. Najdłuższy podbieg 11-metrowy w sumie na tej trasie pod górę 35 metrów, więc można powiedzieć, że trasa jest bardzo łatwa, natomiast trudne na pewno są warunki do rozgrywania dzisiejszej rywalizacji. Oto już składy biegów, w których zobaczymy najlepsze drużyny. Szwajcaria, pierwsza drużyna Słowenii, Stany Zjednoczone, druga drużyna Słowenii, dwie drużyny niemieckie, Rosja, Czechy, Finlandia, Norwegia. 1250 metrów pętla. W sumie do pokonania każda zawodniczka ma 3600 metrów.
Tule bomo zdajle predstavili še enkrat dekleta, ki jih kažejo na velikem ekranu. Tule je Združene države Amerike
Julia Kern, reprezentantka Stanów Zjednoczonych, razem z Sophie Caldwell. Kern wczoraj trzecie miejsce, pierwszy raz na podium w zawodach sprinterskich Pucharu Świata. Szwajcarki Van den Graaf i Fendrich, a więc także bardzo mocna ekipa i z numerem 1 Reprezentantki Szwecji, a więc Stina Nilsson i Johanna Sundling, liderki klasyfikacji sprinterskiej Pucharu Świata. Aiken Kaspersen Falla i Stenseth to drużyna norweska.
Čakamo na štart, vmes Sara Almqvist, Katja Višnar.
Katja Visnar i Anna Maria Lampic, reprezentantki gospodarzy, Słowenki. 10 sztafet w walce o zwycięstwo w sprincie drużynowym na trudnej, jeśli chodzi o warunki atmosferyczne, trasie w Planicy.